I rozpoczynamy kolejny dzień pielgrzymki. Dzisiaj ruszamy na Tor Vergata na czuwanie.
Brał ktoś z samochodu flagę?
I, i ruszyliśmy na Tor Vergata.
Nie, Marta Wiśniewska, wegetarian. I teraz się skapnęłam, że chyba odchodzi trochę ten klej, ale nie, nie widać.
I na horyzoncie już widać Tor Vergata, ołtarz.
Miałam mega duży problem z tymi plecami, żeby teraz mi przeszło, ale...
Właśnie tam zmierzamy, około siedmiu kilometrów.
I po prostu chciałam się troszkę odciąć, żeby mieć przestrzeń, żeby się uczyć. No i wiesz, no i
Na Tor Vergata.
Ale była też taka akcja, ktoś mi opowiadał, że
Dochodzą do nas pielgrzymi. Ochrona cywilna pomaga w zabezpieczaniu dróg.
Zostali zadenuncjowani.
Idziemy.
Ciężki. A na łączach, nie? Tam maile i tak dalej, i zdjęcia. A to są pisane. Tak. No i tak. No i a nawet rower sobie wziąłem do tego. Tak, tak, tak. Ale no i, no i jest napisane też w dokumentach tak, że przełożony domowy udzielający pozwolenia formuła, że powinien czy może, może poinformować o udzieleniu pozwolenia. Nie musi, ale może. No, ale mój przełożony informuje. Ja tam się karmiłem różnymi pomysłami. No i między innymi byłem
I dotarliśmy na miejsce czuwania. Idziemy po pakiety żywnościowe i za chwilę się gdzieś ulokujemy, a tam daleko widać ołtarz. Ulokowaliśmy, mamy ekwipunek, rację żywnościową. Tam jest scena, ołtarz i wokół nas pełno pielgrzymów. Na Tor Vergata tysiące, jak i pewnie może i miliony pielgrzymów. I czekamy na uroczystości. Jutro rano msza święta, tam z daleka widać ołtarz, flagi wszystkich państw, nawet Pakistan, Słowacja.
I jest już po godzinie dwudziestej. Papież Leon przyleciał najpierw helikopterem, witany wielkim entuzjazmem wszystkich młodych, którzy się tutaj zebrali. Przed chwilą tutaj jest widać drogę, tam ta druga jezdnia od mojej strony, no jakieś pół godziny temu przejeżdżał tędy papież Leon. Emocje były niesamowite. Tłumy ludzi podbiegało do płotu, żeby zobaczyć papieża. I też się udało go zobaczyć, bo jestem trochę na wzniesieniu. O, tutaj nasze obozowisko. Tutaj ekipa z Dominikany, tutaj z Puerto Rico. Sobie tak tutaj leżymy. O, tutaj patrzą, pewnie patrzą to na lepsze ujęcie papieża. Piękny zachód słońca. I za chwilę będzie nabożeństwo.
I co, mamy dwóch papieży.
Tak.
Dużo narodowości z całego świata. Wydaje mi się, że w Portugalii tyle nie widziałem ludzi spoza Europy. Większość była z Europy. O, tam widać flagę Kuby, Węgry. O, tam jest Egipt, Słowacja. Bardzo duże zróżnicowanie. I piękny ołtarz tu daleko. I piękny zachód słońca. Się rozpoczęło nabożeństwo. Tam prosto naprzeciwko mnie pod krzyżem widać papieża. Piękne doświadczenie.